Siemano, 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 witam was serdecznie na kolejnym odcinku, a tutaj Paumo mówi wam otwórz i tam świnia z tyłu jeszcze jest. Przepiękne są zawsze te boksy, jeżeli chodzi o puszki. Szkoda zawsze je otwierać, no ale co zrobić? Odcinek trzeba nagrać. Sam się nie nagra bez produktów, więc o, tutaj chyba tak się robi. Patrzcie, jak fajnie. Cyk. Prawie jak w sklepie. No o, puszka z Pikachu. Ale fajna. Zobaczmy, co w nich jest. A ja was zachęcam przy okazji do zapoznania się z opisem tego filmu, gdyż jest tam link do mojego sklepiku. Dobra, jest karteczka, jest naklejka jako całość, nie jest wycięta. I jest Scarlet i Silver. No, fajny zestaw. To leci z powrotem do środka. A my sobie sprawdzimy, co się kryje tu. O, na fajnym glucie, takim, który się nie przyczepia, jest cały ten obrazek, który można ułożyć z tych karteczek, które są w środku. Tutaj prawie jak Pikachu wygląda ten wariat też. Widzicie, tutaj na każdej puszce z tyłu jest taki fajny obrazek. No ale my tu przyszliśmy wszyscy po boostery. Chcemy zobaczyć, jak te puszki dropią, czy warto je otwierać. No ale żeby sprawdzić, czy warto je... Ale patrzcie, nie ma też tej folii takiej, która była nasuwana na puszkę, tylko cała puszka jest ofoliowana. Oddzielnie. Cała puszka oddzielnie ma na sobie twardą folię, jakby to ktoś powiedział na Discordzie, Atoman chyba. Płachta na żuka, czy jakoś tak. Twarda ta folia. Puszki się ładnie zamykają. Jakie może być przeznaczenie takiej puszki? Co się w niej trzyma? Karty? Trochę szkoda karty chyba trzymać w takiej puszce. Co trzymacie w takich puszkach? Cokolwiek trzymacie w nich? Bo ja to trzymam w nich tą naklejkę i ten obrazek. Aż komuś nie wyślę w nich po prostu <laughs> czegoś. Ja nie przepadam za tymi puszkami. W sensie nie widzę zastosowania dla takiej puszki. Może wy widzicie. Ja nie bardzo. Można gdzieś położyć sobie w sumie z tyłu. I fajnie wygląda.
Tu powinno być 10 puszek. Jest. W każdej są dwa boostery. To kto jest dobry z geografii, to szybko policzy, że powinno być 20 boosterów. No tutaj wszędzie jest obrazek, naklejka. Można sobie gdzieś... Ale naklejka w sumie spoko, bo można ten obrazek gdzieś odtworzyć w formie naklejki. Jedyne pytanie, na które trzeba sobie wtedy odpowiedzieć, to gdzie to nakleić? Ciekawy jestem, czy w tych puszkach ze Scarleta coś fajnego wpadnie. Sprigatito z chlebem. Z chałką. O, tutaj puszeczka bardzo ładnie wgnieciona. No, żeby wgnieść taką puszkę, to naprawdę trzeba sporo energii chyba. Ojej. Taka cienka ta folia, a wytrzymała. Może to dobrze. No tu jest jeszcze opis. Wzrost, waga Sprigatito. Mamy jego dane medyczne, całą kartę. Więc tutaj RODO, to nie możemy za bardzo o Sprigatito tego zdradzać. To jest ostatnia puszka i w końcu przejdziemy do tego, od czego powinniśmy zacząć. Czyli, o, ale fajny zestawik na półkę, żeby sobie postał. A my przechodzimy do boosterków. Scarlet, nie trzeba nic robić, żeby być youtuberem, nic przekładać. Heracross, Profesor, o, Kingambit, pierwszy drop. Bardzo ładny. O, różne kody widzę tu są. Miraidon, Pawniard, o i Koraidon. No to na razie powiem wam, dobrze dropią te puszki. Lepiej na pewno niż Cyclizary. Nie zapeszajmy tylko, ale na razie jest całkiem dobrze. Tutaj można zrobić trik youtuberski już. O. Altaria. Drakloak, Ferroseed, Chinchou, Pikachu bardzo ładny, Ponyta też, Venonat, Dedenne na reversie. I tutaj mamy hisuańskiego Lilliganta. Scarlet. Ja lubię to Scarlet, kurczę. Lubię, jak Scarlet dropi. Naprawdę.
To musi dropić. Mareep, Silicobra, Bisharp, Cacturne, Mesagoza, Drifblim. Pierwszy reverse, drugi reverse. O, Iron Threads. Iron Threads, czyli dropik. Już mamy 3. Całkiem niezła statystyka tutaj nam wychodzi z tych puszek. Co to było? To był Silver. Rufflet. No. Jak widzicie, ciężej coś trafić z tych starszych dodatków. Takie mam przynajmniej wrażenie. Na ostatnim odcinku otwierałem 6 boksów Cyclizarów i tam to nic nie dropiło. Quaxly, Skwovet, Ultra Ball, Espathra, Arven, pierwszy reverse Flabebe. Tutaj mamy Growlithe'a w czasach. No i miał Skaradę. Więc tutaj bez dropu. Silver. Chcemy Silvera coś, nie? Bądźmy pazerni i chciejmy Lugię. Wtedy nigdy nam się już ona na pewno nie trafi. Tak jak chciałem z Chilling Reign złotego Snorlaxa. Nie mam go do dzisiaj. O, tu coś jest. I to jest Silver. Ale jaja. Jaja jak berety. Jest Lugia. To, no, nie wierzę na razie w to jeszcze. Ale naprawdę superancko. My tutaj gadamy, że chcemy Lugię. Mówimy, że nigdy się nie trafi, bo ją chcemy. A tu Lugia cyk mówi, co się będę. Dropię. No i dropła. Ekstra. No to powiem wam, te puszki chyba są napakowane dropami. Jak to mówią przynajmniej moje. Wow, Lugia. To jeszcze Miriam ze Scarleta. Dawaj, dawaj Miriam. Pokaż. Pokaż, że jesteś w stanie to zrobić. Dwie top karty z tych boosterów. To by było ekstra. Niestety. Scarlet. I tu Miriam. Cyk.
Co tu się stanęło? Teraz wam coś pokażę, bo nie wiem, czy wy zauważyliście to. Ale tutaj tak nie do końca się udało to wycięcie chyba. No tak. Toż to prawie jest kwadratowe. Prawie kwadratowa karta. Ale takie kwadratowe też mi się już trafiały. Albo wiem. Dropnijmy drugą Lugię. Co wy na to? Pal licho tą Miriam. Druga Lugia. No niestety. Magnezone. Ale całkiem fajne. Silver. Lugię daj Pokegemowi. Drugą. Articuno też może być. Nie pogardzę drugą. No ja jestem cały czas w szoku, bo zawsze tak jest, jak dropnie się na filmie taką sztos kartę, to co tu zrobić? Rocky Helmet, Seviper i Revavroom. Kodzik. Ale będzie sprzątania. No jeszcze trochę boosterków zostało, ale dropy fajne. Ja lubię dropy z tych puszek. O, zazwyczaj mi się kojarzy, że nieźle dropią. Szczlinga też miałem wrażenie, że nieźle dropiły. Mała V-Star. Kodzik. To tu. Znaczy nie Szczlinga, tylko z Crownzane. W sensie, że te małe puszki dobrze dropią. No ta, bo Lugia wpadła, to co innego mam powiedzieć. Tutaj pusto. No i zostały nam 3 boostery. 2 silvery i Scarlet. Otwórzmy Scarlet po Miriam, ale nie ma. A teraz Silvera po kolejną Lugię. No odkąd ta Lugia wpadła, to już doszli do wniosku, że już chyba nie potrzebujemy dropów, że wystarczy nam Lugia i nara.
No ale ja i tak mam wrażenie, że jest całkiem nieźle. Już Wam podsumuję dropy. Jak to wygląda z 10 takich puszek. No wiadomo, Lugia. To totalny sztos. Na początku ta karta mi się nie podobała, a teraz z upływem czasu podoba mi się coraz bardziej. Ze względu na to, że jest właśnie taka mroczna. A dodatkowo Magnezone, Mawile, Iron Treads, Kingambit i Koraidon. Czy dużo tych dropów? Chyba nie. Ale Lugia jest, więc to jest najważniejsze, więc ja Wam dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapę, suba i widzimy się w kolejnych grubaśnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!